Cześć, jeżeli podoba Ci się moja twórczość, możesz mnie wspomóc, wpłacając symboliczną złotówkę na moje przyszłe mieszkanie. Nie zapomnij dać lajka i subskrypcji oraz kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco. Napisz pozytywny komentarz, a ja przypnę Ci pod nim serduszko. Alone Creations, miłego oglądania.
Clinging to the wild things that raised us. Compass point you home, calling out from the east. Compass point you anywhere, closer to me. If we make it out alive from the depths of the sea, compass point you anywhere, closer to me. Where you I will.
Cześć, miło mi Cię przywitać na moim odświeżonym kanale. Nazywam się Deveusz i zajmowałem się profesjonalnie od 5 lat zarządzaniem serwerami Minecraft. Za sobą posiadam dwa zakończone sukcesem projekty sieci serwerów i wyprowadziłem na drogę rozwoju już parę takich serwerów. Jednakże zdaję sobie sprawę z tego i doskonale wiem, jak ciężko, szczególnie w dzisiejszych czasach, prowadzić swój własny serwer. Wiem też o tym, że dla jednych jest to coś prostego, a dla innych jest to już troszeczkę nieco większym wyzwaniem. U mnie dowiecie się, gdzie i w co włożyć ręce, od czego zacząć, jak używać pluginów i personalizować je pod społeczność bądź pod użytek własny. Postaram się Wam dostarczyć kompleksowych poradników na każdą okazję. Jestem pewny, że przydadzą się one i tym początkującym oraz tym, którzy posiadają już swój własny serwer bądź sieć serwerów Minecraft. Tak więc jeżeli interesuje Cię taki rodzaj kontentu, już pod tym filmem możesz wypisać w komentarzach, czego chciałbyś się nauczyć i o czym się dowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.